Myślałam, że będzie inaczej.
Nie utajam żadnej prawdy. Po prostu nie utrzymuję z nimi dobrych kontaktów, nie zadaję się z głupimi ludźmi.
No, jestem nowa w tej szkole, dopiero co, co doszłam do klasy, więc nie zdążyłam się jeszcze ze wszystkimi poznać. Owszem, kojarzyłam parę osób z widzenia, ale nie wiem dokładnie, kim były.
Co można robić na imprezie? Ja nawet nie wiem, jak ja się tam znalazłam.
To była impreza halloweenowa, miało być wszystko super i zaprosiłam jedną z moich koleżanek. Nie chciałam tam iść, bo było bardzo dużo znajomych, których nie znałam. Ale namówił mnie także mój chłopak, więc stwierdziłam, że pójdę.
Bawiłam się, tak jak... A po co miałabym innego przychodzić? Co ja mia- miałabym innego robić? No chyba tylko dlatego.
Jedna z koleżanek zrobiła taką grę planszową, wszyscy byli zachwyceni, że zrobiła coś takiego, to było naprawdę bardzo ładne i no stwierdziłam, że zagram. To była gra planszowo-alkoholowa.
Nie. Jestem niepijący.
Może trochę, ale nigdy nie przesadzam.
Nie wszystko pamiętam z tamtego wieczoru, ale wydaje mi się, że nie wypiłam tak dużo.
Nie piłam. Jeszcze nie skończyłam osiemnastu lat.
Nie wiem, nie patrzyłam, wszyscy pili.
W pewnym momencie imprezy wyszłam z koleżanką na chwilę porozmawiać i usłyszałyśmy tłukące się butelki.
Nie wiem, mój chłopak Janek przyszedł i coś mówił, że ktoś nieznajomy przyszedł, że mają go wpuścić, że nie był zaproszony, a panoszy się jak nie wiadomo kto, ale powiedziałam, że to nie moja impreza, ja nie wiem, co on ma z tym zrobić.
W sensie był hałas, nie zwracałam za bardzo uwagi. Patrzyłam jedynie, obserwowałam. No to cóż, dużo osób tam krzyczało.
Nie wiem, nie było mnie przy tym. Usłyszałem od innych, że się biją i podeszłem, no i nie wiedziałem, o co chodzi. Chciałem ich odciągnąć, ale nie dało się.
Jak weszłyśmy, to na podłodze były plamy krwi.
No był taki, był. Tak. Ale nie wiem o nic więcej.
Nasza szkoła liczy siedemset uczniów. Skąd, skąd miałam znać Huberta? Jest on trzy lata starszy.
Gdzieś tam jakieś głoski chodziły, ale no to dużo jest różnych powieści, nie zawsze można we wszystko uwierzyć, tak?
Widziałem i ktoś mi powiedział. Znaczy ja nie chciałem brać. Jestem taki, że nie biorę takich rzeczy, inni brali.
Hubert był bardzo specyficznym charakterem w naszej klasie. Zupełnie odbiegał od reszty. Interesował się innymi rzeczami. Był jak taki wyludek, odludek. Wszyscy trzymaliśmy się w miarę razem. Nie wiem, jak to się stało, że on w ogóle znalazł się na tej imprezie.
On po prostu działał w mojej obronie.
Może ona za dużo wypiła.